No to co, zaczynam podsumowanie miesiąca. No to lecimy po kolei. Sorry, jak jakieś póki będą, gdzieś zgubiłam gąbeczkę od mikrofonu i tak troszeczkę się boję, że dźwięk się nagra nie za ciekawie. No to co? Lecimy chyba na początku, weźmiemy Blue Phobię. Powiem wam, że jak na jedną tomówkę bardzo mi się fajnie to czytało. Powiem, że nawet nie mogłam od tego wzroku oderwać, przez to mało się nie spóźniłam z filmikiem, ale mniejsza z tym. Tylko że mam tu chyba na odwrót wsadzoną obwolutę. Albo źle złapałam. Nie wiem. Ogólnie historia fajnie, pięknie. Ktoś, kto lubi jakieś labirynty, uciekanie, no to to jest dla kogoś takiego manga. Ale mówię, antagonista no troszeczkę taki do dupy. On tam podchodzi w sumie do głównego bohatera, jesteś lepszy ode mnie, narka, no i tam gdzieś wskakuje. No i koniec. Na początku myślałam, że mi się strony skleiły, ale no tak to musiało wyglądać. A poza tym mangusia na plusik. Dalej wziąłam coś cienkiego, bo jakby nie patrzeć, zrobiłam sobie taki jakby codziennie, że czytam mangi. No i nieraz tak to różnie bywa, więc potrzebowałam czegoś cienkiego i na przykład wybrałam Manga Stray Dogs. Czemu jak chcę mówić Black Apple? Dead Apple. I powiem tak, to jest tak dziwnie, bo niby to można oglądać po drugim sezonie, natomiast postać była z trzeciego sezonu i tak ja wiedziałam mniej więcej, kto to jest, ale co on tam robi, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia. I w sumie to jest takie cienkie, że na tych dwóch tomach nic się ciekawego nie działo. Gdzieś tam właśnie jakiś uzdolniony, który no zabija innych uzdolnionych za pomocą ich mocy. Ale dlaczego to nie jest wyjaśnione, chociaż dwa tomy przeczytane są. I dalej główny bohater jest ciemajdowaty, tak. A ten za mało jest. No to chyba tyle. Muszę się wreszcie zabrać za doczytanie reszty historii, bo mi się manga bardzo podoba, a jakoś tak minie po drodze. Dalej mamy jedną z dziwniejszych mang, jakie przeczytałam. Jest to Pan Cykada. Drzwi otworzę. Ale to dziwne, no może jedna historia taka jakaś w miarę normalna była, chociaż nie do końca, a reszta to tak ktoś poleciał po bandzie. W sumie, jeśli chcecie coś cienkiego, dziwnego, składając się z paru opowiadań, to proszę. Ma zarąbiste okienko. A kuku. Ale mówię, te opowiadania są specyficzne. Nawet bardzo.
Dalej mamy trzeci tomik Zapach Miłości. I w tym tomiku jeszcze jedna osoba dowiaduje się o związku tej dwójki. No, troszeczkę tak mi szkoda tej jednej postaci, ale i tak mnie irytowała. Jest jeszcze wyjazd tam do gorących źródeł. Co wiadomo, jak to się skończy. I w sumie nic takiego się w tym nie dzieje. No jest on uroczy, ale że coś tak zatkwiło mi w pamięci, to nic takiego w nim nie było. Te tomiczki były bardzo fajne. Wreszcie zrobił ten, no, magiczny roztwór, czy oni co tam to nazywali? Ale mniejsza z tym. I powiem, że ona jest bezbłędna, chociaż mi było szkoda tego małego takiego, co mi zawsze się wydaje, że ma zielone włosy, on jest blondynem. Jak znajdę zdjęcie, to wkleję. No to mi go szkoda troszeczkę było, ale ludzik uratują go, to nawet nie trzeba być jasnowidzem ani nisenku, żeby to wiedzieć. No i dowiadujemy się w tym, jak mogą powstać kosmetyki. Dalej mamy 12 tomik Miecza Zabójcy Demonów. I to jest już po tej walce z tym bratem, siostrą. Tomik mi nawet szybko zleciał. Nic takiego się nie działo. On jest taki bardziej, jakby powiedzieć, przegadany niż cokolwiek by się tak działo. Chociaż ten Inosuke czy Inosaka, już nie pamiętam, jak to się wymawia. Na soficie to jest złoto. Dalej mam to przed oczami. I poznajemy właśnie jego... Znaczy ja wiem, że on to nie robi specjalnie, że jest po prostu tak napisaną postacią, taką niedojrzałą, upierdliwą, może nie to jest upierdliwą, co bez serca, ale i tak mnie irytuje. No i chyba tyle o tym tomiku. Tu akurat przekazane się zaskoczyłam. Miałam tego nie kupować, ale jakiś skusiłam się. Powiem, że mnie zdziwiło. Myślałam, że ta kreska będzie taka mech, a okazała się całkiem ładna. Bardzo szybko się dowiadujemy, dlaczego jest taka brzydka, jeśli tak to można nazwać. I co musi zrobić, żeby stać się właśnie sławna jak matka. To powiem, że no mnie zaskoczyło i będę na pewno zbierać. Dalej mam Shirayuki w śnieżko-czerwonych włosach. W sumie to te tomiki miały tam swoje przebłyski, ale za chwilę nie pamiętam, co się w nich działo. A niedawno je czytałam. Te tomiki będą takie troszeczkę dla mnie nudne. Nie wiem, co jeszcze tu powiedzieć. No już przestał mnie ten książę, tego królestwa stąd, z którą to jest Shirayuki, no przestał mnie tak już nie zaczął mnie irytować. Chociaż dalej ma te swoje przebłyski, ale na szczęście no trochę napracuję nad tą postacią i bardzo mnie to cieszy.
Dalej mamy Dziecię Słońca i Deszczu. Jak pierwszy tomik to mi tak troszkę nudny, bohater taki ciepłowaty, to drugi, trzeci tomik mi to no jakby to powiedzieć, nie wiem czy wyrównali, ale wiecie, o co chodzi. I na przykład te dwa tomiki już mi się 100 razy lepiej czytało niż pierwszy. Już tak myślałam, że po pierwszym, że tak, jeśli cała manga taka będzie, to taki mech, ale jest całkiem przyjemna, aż chyba obejrzę sobie film. Bo chyba film też z tego jest. I w tych dwóch tomach właśnie już nie jest taki właśnie ciepłowaty ten główny bohater. Tylko mnie trochę dziwi, że on za takie przewinenia dostał tylko jakąś opiekę i tyle. U nas w kraju to już by chyba w pierdlu siedział. Ale to tylko moje zdanie. No i troszeczkę mi to smuci. No fajnie, że ta główna bohaterka tam jakoś wychodzi z tego w miarę cało. Ale jakby cały czas padało, to ja bym chyba miała deprechę. Nie lubię deszczu. Dobra, dalej mamy po deszczu. Nie lubię deszczu, ale mamy po deszczu. I powiem wam, że nie przytulajcie się do chorych ludzi. Wtedy sami tak skończycie. Przekonała się o tym główna bohaterka. Ale powiem tak, jest lepszy od trzeciego tomiku, ale no czegoś mi w tym tomiku brakowało. No niby wszystko było, to się znowu z psiem się pokłóciła, z tego co pamiętam. I tak mnie troszeczkę zaczyna irytować główna bohaterka. Ile razy można mówić, że gościu nie kocha, ona i tak uparta, jak się do niego wzdycha. A ja nie lubię takich postaci. Oj, nie lubię. Ale kreseczkę taką ładniusią. Chyba dla kreski to czytam. No dla historii też. Ja mam coś tutaj właśnie niby jednotomówką, ale to ma taką kontynuację, ale no nie wydali jej w Polsce, a szkoda, bo bym się dowiedziała więcej. Właśnie jest to o babce, która tak jakby dziedziczy swoje wspomnienia. Znaczy każde pokolenie tam dziedziczy właśnie wspomnienia po poprzednim. Tylko że ja tak sobie lekko zaspoilerowałam no, internetem, że później tak się stajesz pustą skorupą. Znaczy ta główna bohaterka. I to właśnie ona opowiada, to jest takie... Patrzcie, jakie ładne. Z drugiej strony pokażę, bo jest nieładnie. Historia fajna, ale mogliby wypuścić właśnie te jeszcze, bodajże chyba 3 tomiki jeszcze są, bo to jest taka historia, że właśnie taki niedosyt, co się działo właśnie z tą główną bohaterką, a ten, no bo jest to pokazane z perspektywy tego chłopaka, z którym tam spędziła jeden wieczór, tam gadali, rozmawiali.
I to jest właśnie tylko z jego perspektywy pokazane, a z jej właśnie z tych innych, tej jakby kontynuacji tej serii. I chętnie bym przeczytała, jakby to wydali, ale nie, no to już trochę, ile, w 2019 było wydane, więc nie wiem, czy wydadzą tam te 3 tomiki, a fajnie by było, bo mam taki niedosyt. Dalej mam Chainsaw Man. Taki troszeczkę depresyjny był ten tomiczek. Więc chyba trzecia z moich ulubionych postaci tak, no, zmarła. Makimy zaczęłam nie lubić, a Power jak to Power. Przez chwilę było mi jej szkoda, ale później wróciła do normalności, więc dobra, nie przeglądam, bo depresję dostanę. Bestia z ławki obok. Ja ten tomik zaczęłam już no, jakiś czas temu, tak jakoś zaczęłam, ale go nie skończyłam. I powiem to, ten blondyn dalej mnie irytuje, główna bohaterka mnie irytuje, ta zaczyna mnie irytować, no jedynym ratunkiem to jest właśnie Haru, tak w miarę, chyba dzięki niemu lubię w miarę tą mangę, ale zobaczymy. I ona znowu w nos dostała. To bardzo mnie cieszy w niektórych momentach. No tu się klei do tego głównego bohatera, tu jednakże przestrzeń osobista, niezdecydowana ta kobieta. Dobra, dalej mamy kolejną mangę i jest to Odrodzone jako Galareta. Powiem tu, że już tak bardziej było widać takie ecchi, ale dalej się to fajnie oglądało, znaczy czytało. Tylko że właśnie ten tytułowy Galareta przypomina mi takie, gra taka była, co się jadło i tam się rosło, co nie, to on coś chyba na podobnej zasadzie ma, tylko że nie rośnie, tylko właśnie nabiera właśnie umiejętności, tak kradnie. I powiem wam, że przez to staje się lolitą. Nie lubię takiego czegoś właśnie, ale no, przymknę oko. Pierwszy tomik mi się fajnie czytał, drugi też fajnie. Z takim małym, mogło być lepiej coś porobione, ale zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. No, chyba 13 tomów, 14 jest wydanych w Polsce, więc ja jestem dopiero na drugim, więc zobaczymy, co dalej. Ale polecam. Jak nie lubię właśnie isekai, to ten jest taki dla mnie fajny, bo ma taki dość dużo humoru, ale też ma dużo fantazji, chociaż ja fantazji tak średnio lubię. I coś tam jeszcze miałam gadać? Kemono Jiren. Znowu Kabane dał zrobić w konia. I jeden moment był trochę taki niepokojący, takie ci ludzie z koty z tymi twarzami ludzkimi. I poznajemy, jaką moc ma Akira. W skrócie to może się po jakimś czasie domyśliła. I ten zrobił w konia takiego lisiego dzieciuka bambuko zrobił.
Beastars. I powiem tyle, że dużo się właśnie na postaci Luisa krąży. No i trochę o tej. Ale właśnie, no nie wiem, jak mam to powiedzieć, żeby to nie zaspoilerować. Ale to już... Ja przez to ostatnio leciał w telewizji Zwierzogród, ja już nie mogę tej bajki oglądać normalnie, przeczytając to. Nie, żebym jakoś tam specjalnie oglądała, kątem okiem widziałam, bo... Aj. Nie, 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 nie. I troszeczkę w tych tomikach się może nie dowiadujemy, kto jest tym zabójcą tej lamy, ale no coś czuję, że za niedługo się dowiemy. Będę z mangi. Może w anime już było wcześniej pokazane. I coś mam tutaj takiego, co nie wiem, czy się zawiodłam. Szlakiem chmur na północny zachód. Pierwszy tomik był fajny, fajny. Drugi był taki lekko nudny. Trzeci i czwarty to była perełka. A tym wracamy tak do drugiego tomiku. No jest dużo opisywania i tak. Końcówka była fajna, końcówka mi się podoba. Jak końcówka by była taka jak cały tomik, to bym się ucieszyła. Tak chyba. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Chociaż nie jestem pewna. Mniejsza z tym. Dalej się zgadzam, że no, ten brat głównego bohatera mnie strasznie truje, ale no przeżyjemy. No, mówię, ten tomik był taki... Bywało lepsze, zobaczymy. Jak na przykład Magiczny Świat Ran mi się praktycznie cały podobał. Nawet z każdego tomika coraz bardziej. To właśnie tak troszeczkę taką falę mam z Szlakiem Chmur na północny zachód. I mam nadzieję, że w dalszych tomikach to tak będzie fajnie się rozwijało. Dalej mamy Inuyashę. I w tych tomikach widać już taki no, romans. Dowiadujemy się, kto stał za no, zabójstwem kapłanki, no tej Kyojo, coś w tym guście było, ale no powiedzmy kapłanki. I poznajemy zboczonego złodziejskiego kapłana. No niby żadna nowość, co nie? W sumie to manga dalej pokazuje, że w sumie to bym jakiemuś dziecku to nie dała do przeczytania. Samo się w niektórych momentach troszeczkę tak bałam. Niektóre te demony są takie mocno pokraczne. Jeśli na seryjnie, jakby to powiedzieć, to ma być antagonista, może nie serii, ale ma trochę drętwe motywy.
No ale zobaczymy, czy to będzie tylko tak sezonowo, bo trochę tomików ma ta manga, więc jeśli to ma być ten sam antagonista, to ja lekko się zawiodę. Myślałam, że ktoś fajniejszy będzie, ale no cóż. Zobaczymy, może to znowu jakiś kolejny pionek. Może mu Eren coś tam podpowiada za ucho. Dalej mamy coś, romans taki, no, przewidywalny. Wiadomo, że bo to jest tak, że dziewczyna się podoba dwóm chłopakom i od razu widać, z kim będzie, kogo pokocha. Ale w sumie ten drugi to tak na początku mnie irytował. Później go w miarę polubiłam i mu współczułam, gdzie na końcu znowu go nie lubiłam. To <laughs> jest taki roller coaster emocjonalny, że ja nie mogę. No nie, no żartuję, ale historia taka przewidywalna, ale dość przyjemna, ładna kreska, więc tylko dwa tomy, więc można sobie brać tak, jak się nie ma jakichś tytułów do nadrobienia. Ja tam polecam. I coś, co mnie zaskoczyło, bo manga mi się nawet spodobała. Jest to tak, Gal i Bocchi. I powiem nawet nie wiem, co znaczy ten tytuł, ale jest to manga o przyjaźni. Czytałam takie opinie, że to jest takie mocno średnie, ale mi się podobało. Jest oklepany schemat przyjaźni, że się jakaś tam popularna babka kumpluje z jakąś taką mało popularną babką. Ale naprawdę mi się to fajnie czytało. Kreska jest ładna, ale w większości dziewczyny, chłopacy są tak potraktowani po macoszemu, ale no powiedzmy szczerze, to ma być, oni mają robić za tło, więc nawet nie wiem, czy kilka razy będę ten sam pokazany gość, czy może coś inni. Ale wiadomo, która to jest główna bohaterka, jedna i druga. I to nie jest żadnej Yuri, mówię, to jest ani Shoujo Ai, to jest o przyjaźni, po prostu o przyjaźni. Na przykład w pierwszym tomiku są pokazane się takie głównie relacje tych dwóch głównych bohaterek, a drugi tomik się skupia chyba też na innych uczniach, na ich problemach, które no są dość takie życiowe. Nie powiem co, bo słyszałam, że YouTube strasznie nie lubi tego słowa, więc no jakie mogą mieć problemy nastolatki, co nie? Nie wiem, ile to trwa, nie wiem, czy mi się nie wyłączyło. Ale proszę. No było tych tomów 29, bo praktycznie wszędzie czytam po jednym tomie na dzień. Ale cieszę się, że chociaż przeczytam cokolwiek przez ten miesiąc. Wyszło chyba razem 29 tomików, znam życie o czymś jeszcze zapomniałam, więc jak to ja i znam życie to będzie tytuł, który najbardziej mi się spodobał w danym miesiącu. Jak coś, to gdzieś wstawię kalendarzyk, który sobie robiłam na Instagramie z przeczytanymi tomami.
No to kończę. Na razie cześć, mam nadzieję, że wam się podobało. Troszeczkę to nudne letko było, bo ja taka już szczerze zmęczona po robocie byłam. I no, teraz ogólnie to jak to nagrywam, to jestem. Ale no i tak mam nadzieję, że wam się podobało. Chciałam to nagrać. Opa. Mówię. Udało mi się przeczytać. Teraz się boję, że za chwilę ta skupka spadnie. I może kiedyś zrobimy sobie taki wspólny taki challenge'ik z czytaniem. Jeśli się zgadzacie i macie pomysły, jak to miałoby mniej więcej wyglądać, ja to bym miała już taki jakiś zarys, ale chciałabym usłyszeć, czy tam przeczytać, co wy macie do napisania. Mówię, ta manga jest dziwna, chyba nic ostatnio dziwniejszego nie czytałam. I proszę. No to kończę. Na razie cześć, zapraszam do lajkowania, subskrybowania na mojego Instagrama i do dołączenia na Discordzie. Czasami gadam sobie o takich pierdołach, jak na przykład to, co ostatnio przeczytaliśmy. No to co, na razie cześć, widzimy się w następnym. Narka.